Hej, hej kochani, witam Was bardzo serdecznie na kanale Zakręcona Pozytywnie. Losujemy kolejny znak, jakim jest strzelec. Czy wrócimy do siebie? Mhm. Wcale. Mhm. No, okłamujcie się dalej. Nie. Mhm. Uparciuchy, moje kochane nasze uparciuchy. Okłamujcie się dalej. Jesteś miłością na całe moje życie, teraz to wiem. Poczekam na ciebie, bo warto. Sprawiasz mi radość. Wygarnę ci emocje. Brawo, niebawem coś się wydarzy, aby się nie kłóćcie tylko. Bo normalnie was wszystkich pogodzę. <laughs> Mam wobec ciebie poważne plany. Także się na mnie nie gniewaj. Widzicie, dziewczyny? Szukam takiego samego charakteru jak ja. Mhm. Ciekawe. Jestem nieszczęśliwą osobą bez ciebie. Mhm. Jestem już inną osobą niż byłam wcześniej z tobą. Marzenia się spełniają. Nie chcę, nie chcę na niby czegoś, chcę zbudować coś na stałe i naprawdę. Poznaję ciekawe znajomości, nawiązuję ciekawe znajomości i poznaję. Mhm. Jeszcze dołożymy troszkę. Jestem szczęśliwa. No jak masz samotna. Mam kogoś nowego. Mhm. To koniec. Ciekawe. Ale będę walczyć o tę relację. Nie wy... Szczerze, nie wydaje mi się, żeby dziewczy-, dziewczyny, nie wiem, czy się odezwać, czy nie, miały kogoś. Po prostu okłamuję was, żeby, tak jak kiedyś mówiłam, zdenerwować po prostu, żebyście o nie bardziej walczyli, zabiegali. Nie wybaczę ci tego nigdy więcej. Nie można czekać na kogoś całą wieczność i życie. Trzeba ruszyć. No właśnie, także kochani, jeżeli naprawdę wam na sobie zależy, to się nie okłamujcie i nie gadajcie mi takich głupot. W karty pokazuję co innego. Jak możecie mieć kogoś, jak go kochacie na życie, zobaczcie. Stwierdzacie, że to koniec, ale nie, jednak się zdecydowałam walczyć o relację. Oj, kochane, kochane. Buziaczki, do zobaczenia.